Przemoc rówieśnicza to zjawisko polegające na agresywnym i celowym dręczeniu, nękaniu czy prześladowaniu jednego lub kilku uczniów.
Rodzaje przemocy rówieśniczej. Przemoc fizyczna to celowe działania powodujące urazy na ciele. Uderzenia, pobicia, szarpanie, kopanie, popychanie, rzucanie przedmiotami.
Przemoc werbalna to wyzwiska pod adresem dziecka, dogadywanie, ośmieszanie, oczernianie, grożenie, rozpowszechnianie nieprawdziwych, negatywnych informacji na temat dziecka.
Cyberprzemoc to przemoc elektroniczna, wysyłanie złośliwych, obraźliwych wiadomości, e-mailów, SMS-ów, publikowanie ubliżających wpisów na portalach społecznościowych, publikowanie zdjęć i materiałów wideo ośmieszających ofiarę lub takich, których nie chce ona ujawnić.
Przemoc materialna bywa często zgłaszana przez uczniów. Do tego rodzaju przemocy zalicza się kradzież i wymuszenia pieniędzy lub przedmiotów, zniszczenia rzeczy osobistych.
Przemoc relacyjna. Jest ona najtrudniejszym do rozpoznania rodzajem przemocy, a jednocześnie określanym jako najbardziej dotkliwy dla młodych osób. Są to działania takie jak wykluczanie z grupy, ignorowanie, niezauważanie, nastawianie innych przeciwko osobie, rujnowanie reputacji, zmuszanie do wykonywania określonych czynności.
Objawy: zmienny nastrój, siniaki, skaleczenia.
Prośba o większe kieszonkowe, lęki, niepokój, zdenerwowanie.
Ból brzucha, ból głowy, brak pewności siebie.
Niechęć chodzenia do szkoły, gorsze oceny.
Zniszczona odzież, trudności w nauce, spóźnienia.
Przebywaj w towarzystwie życzliwych koleżanek i kolegów. Porozmawiaj z rodzicami, poinformuj wychowawcę, nauczycieli i pedagoga.
Wystąpili uczniowie klasy 6b, dźwięk i montaż wychowawca Joanna Lepiarz.